No.
Najpierw powiedz łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> O to ci chodzi.
Kochani, to co? Pożegnania nadszedł czas. Ja tu siedzę z tą moją mordą. Z tą moją mordą, tak siedzimy sobie tutaj. Czekamy na śniadanie, tak? Czekamy na śniadanie. Co? <laughs> To jest pierdoła taka, że głowa boli. Słuchajcie, nie pod światło, Piotrek. Czekamy na śniadanie. Jemy i zapraszam w drogę. Jak widzicie, hotel fajny, tak jak wam pokazywałem. Wszystko, co tu wam potrzeba, to naprawdę jest. Polecam, naprawdę polecam, bo no, no rzadko się tak zdarza. Mówicie, widzicie, PlayStation, nie PlayStation, dla dzieciaków. Fajne takie szeslongi, krzesła, strefa komfortu. Tam się umyć, toalety, lewo, prawo. No. Cigaria, tutaj zobaczcie, taki płaskorzeźba zrobiona. Psiut kochany, psiut kochany, chodź tu psiucie kochany. O, jest tu psiut kochany, psiut kochany, tak, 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 tak. O, przywitaj się z... No. Także jak widzicie, wszystko jest, wszystko jest. Aha, kurwa, o, masaże nawet tutaj, patrzcie, nie widziałem tego. Też jakieś masaże mają. No, bomba, bomba. Tu jest recepcja, kartą można płacić. Kartą można płacić, wszystko można, nie? Chodź, wszystko można, tak? Wszystko można. Rybki są, tak. <laughs> I taki pieszczok was przywita. No, muszę go zareklamować, bo wiecie, dał mi te dwa dni, no to mu trochę pogadajmy. Wszędzie są, o, widzicie, takie śmieszne maski jakieś, o, zobaczcie. I takie, i takie, i takie. O, i wlepki, tylko Piotruś nie ma wlepek jeszcze, nie? A właśnie, a propos wlepek, tamte wlepki to były do bani, co zrobiłem. O, tu rybki pływają. Rybki pływają, kwiaty. Piękne te kwiaty, nie? I to cały rok skubani mają. Pięknie, no. Dobra, słuchajcie. Chodź tu, mordo, pożegnamy się. Chodź. Chodź się pożegnamy. Chodź się pożegnamy. No chodź się pożegnamy się, pożegnamy. No, pożegnamy się. Słuchajcie, komu w drogę, temu czas. Jem śniadanie, już nie będę tutaj truł, także jedziemy. <laughs> Jedziemy, jedziemy, zapraszam was w drogę. A co dzisiaj się wydarzy jeszcze? Zobaczymy. Czy z tym jednym pożegnałem, to z tym drugim też trzeba się pożegnać, nie? Ten, ten to jest taki lisek. Lisek, taki lisek jestem, tak? Taki lisek. No, teraz już naprawdę jedziemy. Powiedz cześć. Cześć. Słuchajcie, zobaczcie, jak wygląda tutaj śniadanie w Hungry Lion. Tutaj hungry nigdy nie będziecie. <laughs> Zobaczcie. Mam tu pożegnalne śniadanie. I tak, już skosztowałem pancake'i, takie americano. Jak zwykle, omlecik, e, wa-, e, owoce, shake, taki jak lubię, kawka, no słuchajcie, no nie do przeżarcia, nie do przeżarcia, nie? Pyszności, pyszności. Mówię, zarekomenduję, jeszcze pokażę, jak to wygląda. Biorę się za jedzenie i dobra, już czas w drogę.
Mm. Słuchajcie, jeszcze wam pokażę popularną taką przekąskę na Sri Lance. To są takie sandwicze, kanapki. Ja sobie zamówiłem dwie. Już wam pokazuję. Jeden to jest taki hot dog, ale z naprawdę z dobrą kiełbaską i zawsze na stole macie, macie ten, macie sosik. Już wam mówię, żeby nie ten, żeby nie być gołosłownym. Jedną już opędzlowałem z kurczakiem. Już opędzlowałem z kurczakiem. Taki zwykły hot dog, ale pieczywo jest fajne. Już wam mówię, jak to smakuje. I cebulę mają tak cholernie ostrą, że szok. Mm.
ඉතින් මම නම දැම්මා සර්. නම නම සර් නම දාන්න කිව්වද?
Mielonidas.
ආ ආ ආ හා හා හරි සර්, හරි හරි කමක් නෑ. ආ සර් හරි හරි හරි.
Pieczywo się broni, parówka nie. A druga
ඌ කියනවා ෆොටෝ එකක් දාන්න ඕනේ නෑ කියලා.
wygląda już lepiej.
නිකන් දාලා දාන්න සර්. නිකන් දාලා දාන්න.
Z krewetkami i z jakąś prażoną cebulką.
ඌ දාන්න එපාම කියනවා මං දැන් ඇහුවා.
Czekajcie, tylko czy te krewetki są obrane?
ෆොටෝ එකක් ඕනේ නෑ කියනවා. ඔව් කමක් නෑ සර්, එහෙම අවුලක් නෑ.
No nie są, to jak ja mam to zjeść?
ආ සර් හරි.
Z pancerzem? Aha. Prażone krewetki. Jeszcze ogonek tu widać. Z jakimś takim... Tak wygląda w środku. Hmm? Sorry. W cieście. Niezłe. Niezłe.
Jeszcze nie dojechałem. O, kątno. Zjadłem taką, muszę zjeść taką przekąskę. Jestem po prostu głodny, a później pójdziemy jeszcze na obiad.
ලොකක්
Jedziemy dalej. Słuchajcie, za te kanapki, e, dwie kanapki i Sprite'a takiego półlitrowego zapłaciłem siedemset rupii. To jest ile? No, osiem pięćdziesiąt. No, coś takiego. Słuchajcie, motor gotowy. Jedziemy dalej.
Oh, honey bunny, sugar plum. White color, white color, white color, white. Oh, honey bunny, sugar plum. White color, white color, white color, white. A white color, she's probably asleep. A white color, she doesn't wanna meet. A white color, she's probably asleep. A white color, she doesn't wanna meet. Oh, honey bunny, sugar plum. White color, white color, white color, white. Oh, honey bunny, sugar plum. White color, white color, white color, white.
No dobrze, kochani. Słuchajcie, dojechałem. Dojechałem. Oddaję moją niezawodną maszynę w Bajaj. Hi. Moją niezawodną maszynę. Do, dobry rumak dowiózł mnie, przywiózł mnie cały i zdrowy. Chłopaki tutaj widzę, że remontują. Oni nie tylko ten, nie tylko wypożyczają, ale też e, naprawiają. Także Sri Lanka Bike a rent kropka point kropka com, także tutaj wszystko można sobie załatwić, zrobić i tak dalej. Wszystko macie od ręki, oddali mi prowizję, także luzik. Okej, cześć, pa. No, jak widzicie, jestem już w tuk-tuku, także <clears throat> jedziemy do hotelu. Słuchajcie, jakbyście <clears throat> mieli wynajmować tuk-tuka czy cokolwiek innego, polecam. A Pick Me, jest taka aplikacja Pick Me, także e, zabierz mnie, czy za, no coś takiego po Pick Me. To bez problemu, tam nie ma żadnej karty, niczego, wszystko jest za gotówkę, e, nie trzeba żadnej podpinać karty, bezpośrednio, słuchajcie, no sześćset rupii, no to śmiech na sali za, no nie wiem, tam ma ile, dziesięć kilometrów, nie? A ja bym się tu pieprzył jak nie wiem. Także wam pokażę teraz, jak mniej więcej wygląda miasto, bo będziemy sobie jechać teraz. I, i co? Powiem wam, zadowolony jestem, kaucję mi oddali całą, calutką, także nawet nie sprawdzali, nie, nie sprawdzali, yy, nie sprawdzali motocykla. Zobaczył, że wszystko jest. Ja tam jeszcze, wiecie, też zostało pół baku, to nie robiłem żadnej chryi, nie? No jest to jest. Także jadę teraz do hotelu, do hotelu.
Jadę do hotelu odpocząć od tego, od zrelaksować się, wypić piwko i jutro wracamy. Wracamy o szóstej rano, wychodzę z hotelu, żeby dojechać na, na lotnisko. Dobra. Taki odcinek jest, jaki jest. Nie wiem, jakie koszty, to wszystko, to jeszcze jak z tego, to postaram się, postaram się jeszcze dzisiaj dopiąć wam, ile mniej więcej kosztowała mnie cała ta wycieczka. A na razie tuk, tuk i jedziemy. Dobra, kochani, ponagrywam wam jeszcze, popatrzcie sobie, jak mniej więcej wygląda tutaj zgiełk Colombo. A jesteśmy w Colombo, czyli stolicy Sri Lanki. Słuchajcie, um, patrzyłem teraz na tego, na Revoluta i powiem wam, ile, ile wyszło, ile wyszło yy, mnie od dwudziestego siódmego, od dwudziestego siódmego do trzynastego lipca, czyli dwadzieścia siedem, to jest ile? dwa plus trzynaście, piętnaście, szesnaście dni, no, mniej więcej. szesnaście, siedemnaście dni. I słuchajcie, cało to wszystko, całość mnie kosztowała, e, płaciłem Revolutem za bilety, płaciłem, wypłacałem Revolutem za e, pieniążki z bankomatów i tak dalej, także tam jest wszystko ładnie też tam e, i transport, i nie transport, i to wszystko jest tam ładnie pokazane. Słuchajcie, wszystko mnie wyszło trzy tysiące trzysta złotych. trzy tysiące trzysta złotych, wyżywienie, hotele, ee, wynajęcie skuty tego motoru i nawet kaucja, która ten jest zwrotna, ale odjąłem te, tą kaucję, odjąłem dwadzieścia tysięcy peso, tych rupii mi oddali, także luzik. Słuchajcie, idę jeszcze na drugą stronę. Chciałem wam pokazać, żebym ja się tu kuźwa nie zgubił. Chciałem wam pokazać te kolorowe sklepy, jak tu śpiewają fajnie, przy sklepach czasami. Czekajcie, bo ja kurde cały czas nie wiem, w którą stronę ja tu mam patrzeć. Dobra, idę tędy. E, trzy tysiące trzysta złotych. E, no to co, dużo, niedużo? Jutro na tym, jutro na lotnisku sobie to wymienię. Jeżeli będzie możliwość kupienia od razu wymienić na peso, no to super, nie? No zobaczcie, piękne podróby, Kolumbia, proszę bardzo. Plecaki, hi mam. Ten, o no może ja bym sobie plecak sprawił, mój już jest taki fatigue. I ten. I, i od razu sobie zamienię na te, na e, peso. A jak nie będzie można, no to sobie po prostu wymienię na dolce albo, dola, albo euro i sobie wymienię już na tym, na Filipinach, nie? Jest tych podróbek tutaj, także oni nie mają z tym problemu. O, Budda też się uśmiecha do mnie. I tyle, ale koszulki fajne. Rock and roll.
Słuchajcie, tu, tu ten Bangladesz, to wszystko jest blisko, w Indiach, przecież to wszystko się szyje, całe te, te klimaty, zobaczcie, te kolory tych bluzek i tak dalej, i tak dalej. E, I co? No i warto się obkupić, gdybym miał miejsce. Podejrzewam, żebym się obkupił, ale czy mi to jest potrzebne? I tak ja chodzę w tych samych koszulkach cały czas. Po co mnie to? Dobra, przejdę na drugą stronę. Tylko czy to jest łatwe? No nie jest łatwe. O, widzicie? Tutaj jest Budda. Uśmiecha się? Nie. Ten jest poważny. Tam w środku jest. No. I tyle. A tu widzicie targowisko. Buty, nie buty. Oh, hi. Ah, you're my driver.
Yes, sir.
Oh, thank you so much one more time. Are you have the time tomorrow?
Okay, sir.
Oh, the like a six A M, six A M up morning. Going, we go to the to the airport. It's possible?
Uh, I have hire.
Ah, yeah, in the hotel. Coming and we go to, to, to the airport. If you have the time, okay? Okay. No. A to widzieliście, to był mój ten kierowiec. Z nim tuk-tukiem jechałem. Widzicie, kumpla można wszędzie spotkać. Klapki, nie klapki. Elegancko. Kolorowo. Łe, no podoba mi się to. Zobaczcie, ciuszki dla dzieci, koszulki. Bomba, ile kosztuje ta koszulka? What is the price? What is the price, sir?
Hello, sir.
How much?
This one, uh, last price eight fifty rupees, sir.
Yes. Eight?
Eight hundred fifty rupees.
Eight hundred fifty. Eight hundred fifty. Fifty. Okay, thank you so much. osiemset, eight, osiemset piętnaście rupii to jest tysiąc, to jest dwanaście. No to koszulka dziewięć złotych, dziesięć złotych. Dobra, przejdę jeszcze na drugą stronę. Zobaczę, co chłopaki sprzedają. A sprzedają już rambutany, widzę. A słyszycie te ptaszki, co tak śpiewają? Czekajcie, zaraz wam pokażę. Ten tu ma jakieś owocki. Rambutany to... Czekajcie, tu na prawo, a tu na lewo. O. O. So, so delicious. It's a rambutan.
Rambutan.
Yeah, the same um, in the Philippines we have.
Uh, ten piece hundred rupees.
Okay, a this one, what is, what is the name?
ten piece uh, two hundred fifty gram, uh, one hundred fifty.
O, i najpyszniejszy owoc świata.
Uh, thousand rupees one kilogram.
Yes, I know, be so, so expensive, no, także słuchajcie, a this one, what is the name?
One kilogram thousand. මේක මොනවද හරිද? durian ගෙඩියක් දාන්න. Uh, eight hundred rupees one kilogram.
I want this one.
Uh, nine hundred rupees one kilogram.
This uh, aha, okay. This is the same, is so delicious.
Yeah, four hundred.
Oh, thank you.
One piece four hundred rupees.
Także widzicie? dziewięćset, a nagle pani już powiedział czterysta cwane. So, słyszycie te ptaszki?
Mam nadzieję, że zbiera. It's a beard?
Uh, Lord Buddha.
Ale no, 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 like a, you know, listen, like a, it's a beard?
Ganta.
A, okej. <laughs> Okay. Z głośników. Okej, okej, thank you. Zegarki, tisoty, co tu macie? Wszystko można tu kupić, wszystko, proszę bardzo. Złoto, złoto, złoto. Piękne. So nice. Mm. Także, o, także sikory mają. Ja myślałem, że to ten, że to ptaszki jakieś, a to oni tam z głośników puszczali coś. Dobra. Słuchajcie, to co? trzy tysiące trzysta złotych to dużo czy nie dużo? Wydaje mi się, że nie dużo. Także... Hajse. Wydaje mi się, że nie dużo, więc nie ma, nie ma jakiegoś tam strachu. Pokażę wam jeszcze, jak wyglądają pieniążki tutaj. Ich jeszcze mi jakieś zostały, to wam pokażę jakieś nominały, jakie mi tutaj jeszcze, jeszcze można zobaczyć. A ja a, jeszcze tutaj przejdę się przez targ sobie, popatrzcie, jak ten targ wygląda. Jak ten targ wygląda. Taka zwykła ulica, jak ci ludzie wyglądają. I zaraz wam, i zaraz pójdziemy coś zjeść jeszcze. Zaraz pójdziemy. No jest ewidentnie sezon na rambutana. Bardzo dobry owoc, soczysty.
Number one, ඊට පස්සේ මාධ්‍ය පාරක් number two තියාගන්න
O, klapeczki. No ja już mam klapeczki. Proszę bardzo, są klapeczki. Mydło, ale to są takie grubsze jakieś. No. I tyle, o widzicie. Pharmacy, apteka, kubeczki, zegareczki, podróbeczki. Wszystko można kupić, wszystko można kupić, a to wszystko to jest o kant dupy. Dwa razy założysz i można to wyrzucić. Ja się może jakąś inną knajpę znajdę. A. Zapytam się go, czy on ma. Excuse me, sir. Do you have the Gorilla Glass for the uh, sixteen, iPhone sixteen Pro? Glass. Chciałem sobie Gorilla Glass jeszcze kupić, ale nie mają. Zegar. Coś tu jakaś faza na zegarki, słuchajcie. Pamiętacie? Takie zegarki były na ten, na komunie się dostawało. A ten fajny, jaki old school Casio. Mega. Ten jest mega. Bardzo mi się podoba. Dam ci, dam. Zaraz ci dam. Co tu jeszcze mamy? O, zaraz mnie przejedzie. No i główna ulica jakaś tutaj, wiecie, targowa. Coś kupić, coś sprzedać, change money, good price. No już nie chce mi się tam dalej iść. Tam jest jakieś knajpy, nie widzę. Ale nie jest tak ciepło, muszę wam powiedzieć, jak na, na, ten, na Filipinach czasami. Idę na drugą stronę.
Ale wszyscy uśmiechnięci, muszę wam powiedzieć. Naprawdę nie ma problemu. No widzicie, rambutan jest wszędzie. Rambutan jest wszędzie, także jest promocja na rambutana. No i tyle. I tyle. Słuchajcie, dobra. Idę z powrotem do tego, do tam, gdzie tam koło mnie jest taki bar. Tam coś sobie zamówimy, zjemy. No i kochani, chciałem wam jeszcze pokazać, jak pieniążki wyglądają. E, tutaj na Sri Lance. pięć tysięcy rupii. Awers, rewers. Nie wiem, czy to jest ciekawe, czy nie, ale może się przyda. pięć tysięcy, czyli sześćdziesiąt złotych. tysiąc, czyli dwanaście złotych. Coś takiego. Wszędzie są ptaszki. No, awers i rewers. pięćdziesiąt, no to trzy złote jakieś. O, tak wyglądają. No i dwadzieścia. Yy, no ja nie wiem ile. dwadzieścia też jakieś grosze już. Złoty dwadzieścia, złoty sześćdziesiąt, coś takiego. No także jak widzicie, tak wyglądają takie pieniążki, żebyście wiedzieli. Też to wam pokazuję, sorry, że tak, ale na białym najlepiej to będzie widać, nie? Na białym najlepiej będzie widać. No, dobra, słuchajcie, tysiąc to jest dwanaście, pięćdziesiąt to jest sześć, a dwadzieścia no to będzie jakieś dwa osiemdziesiąt, dwa sześćdziesiąt. No, tak o, już będę dokładniejszy. Dobra. Słuchajcie, na jakiś grubszy obiad nie miałem ochoty, ale mam kawkę i znowu mam... No takie tutaj są popularne, to jest jakiś kurczak w naleśniku, to jest jakaś e, kanapka z jajkiem, coś, nie mam ochoty już na to, curry i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, ja już próbuję, jak to działa. Coś podobnego tak samo jak ten, jak, jak w tamtym poprzednim. Najpierw z sosem, to jest podobno z kurczakiem. Dobre, ostre i dobre. Słuchajcie, tak się kończy już ten dzień. Już za godzinę, nawet nie, będzie już zmierzch. Także dzięki wam bardzo za oglądanie. Proszę o łapki w górę, pro-, proszę o subskrypcję, jak macie ochotę. Jutro już o dziesiątej, e, wylatuję stąd do Kuala Lumpur. Także, e, jak coś będzie ciekawego, to jeszcze nagram. Serdecznie wam dziękuję. Dobra, jeszcze tego burgera spróbuję dla was.
Jajko. Jajko w środku i ukryta tu cebulka. Smaczne, czegoś takiego mi się chciało właśnie. Mm. A więc bardzo wam dziękuję. Trzymajcie się, kochani. I co? Zapraszam do przygody teraz. Następny, następnej. No, gdzie będziemy, co będziemy robić i jak to będzie wyglądało. No to już zobaczymy. O, butle z gazem jadą. Na razie, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Czuwaj.